Dzień dobry, witam. Jakub Głowacki, firma BioAgris. Znajdujemy się na plantacji cebuli ozimej na Kujawach, gdzie jesteśmy już po ostatnich zabiegach herbicydowych, więc czas skupić się na nawożeniu dolistnym. Jak wiemy, krótki system korzeniowy w cebuli wymaga rozbudowy. My ze swojej strony zalecamy stosowanie preparatu Blackjack w dawce 2 litrów na hektar wraz z połączeniem TerraSorb Complex w dawce 1,5 litra. Wpłynie nam to nie tylko na rozbudowę systemu korzeniowego, ale również poprawi zdrowotność oraz rozwój szczypioru. Kolejnym produktem, który zostanie zastosowany na tej plantacji, jest nawóz organiczny GeoLife, który ma wpłynąć na poprawienie metabolizmu w roślinie. Wynikiem tego będzie lepsza zdrowotność oraz lepszy wigor rośliny. Dawka od 3 do 5 litrów na hektar. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę bioagris.pl oraz do kontaktu z naszymi przedstawicielami. Już niebawem kolejne filmy w tej plantacji. Do zobaczenia, cześć!